Siemano, witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Z tego miejsca chciałbym Was serdecznie przeprosić za moją nieplanowaną e, nieobecność na kanale przez bodajże pięć czy cztery dni. No a tak się zdarzyło niestety. Mm, życie jest jakie jest, nie zawsze jest czas na to, żeby się oddać swojej pasji. To jest jedno. E, a druga sprawa, chciałem dzisiaj Wam e, takiego vloga połączonego z przejażdżką w American Truck Simulator. Moje ziomki, mm, właściwie powinienem im chyba podziękować Kanabisowi i Naxasowi za to, że mnie namówili na tą gierę, ponieważ jest zajebista. Jest zajebista. Ja byłem troszeczkę sceptyczny, ale jest fajna. No i sobie tutaj coś przejedziemy. W międzyczasie opowiem, jakie plany widzę w najbliższym czasie na moim kanale, jakie będą zmiany, jakie serie, co będzie nowego i tak dalej i tak dalej. Ale na początku sobie Kenwortha odpalimy. To jest moja pierwsza ciężarówka. No i przewieziemy sobie jakiś e, materiał. Właściwie to będzie chyba dzisiaj będzie tak, jakaś kopara. Będzie kopara i tu mamy tył, tu mamy przód. Dobra, to z tej strony sobie podjedziemy. Weźmiemy sobie tylko to, zaczepimy, bo tutaj muszę być skupiony, żeby gdzieś tam nie przepierdzielić tego. No i podjedziemy po to. Dobra. Załadujemy sobie i przewieziemy. A my w międzyczasie e, tak, pierwsza sprawa, mm, systematyczność na, na kanale. Wy tego lusterka tutaj mojego pra-, po prawej nie będziecie widzieć, ale trudno. E, no niestety y, z tym jest problem, z tą systematycznością, ponieważ e, ja niestety pracę, już pomijając to, że mamy rodzinę, kurde, już pierwszy start, fajnie, mamy latarnię zaliczoną. Gadać i, i jechać to też nie za bardzo lubię, ale z czasem trzeba. No i powiem wam tak, po pierwsze rodzina, dwójka dzieci, żona, a po drugie praca, którą mam, czyli de facto cały czas praca w rozjazdach. Teraz znowu mi się zacznie okres wyjazdów służbowych i to dosyć taki spory. Dlatego też z tą e, systematycznością będzie problem, natomiast będę chciał nagrywać do przodu, żeby mieć co wrzucać.
Ale może od, może od początku. Yy, siedzę na takim prowizorycznym krześle no, podczas ostatnich mm, nocnych wojaży mm, weekendowych na <laughs> przed kompem. No niestety, ale mm, uległo, Jezus, yy, uległo złamaniu moje krzesło biurowe. No i na razie się jeszcze nie dorobiłem i to też tutaj jest bolączka, bo ja też na kręgosłup holuję. Ale mam już na oku, muszę tylko zamówić oczywiście, u mnie z tym zamawianiem to jest masakra. Ale będzie krzesło, to pewnie będzie i dłużej posiedzenia przy, przy kompie. No i tak, moi drodzy, seria na kanale. Oczywiście będzie Life is Strange i to hmm, chciałbym to w dużym stopniu e, tą serię prowadzić, może nawet dwa odcinki dziennie, bo gra zajebiście mi się e, zajebiście mi się podoba, naprawdę. Skończyłem na razie pierwszy sezon i jestem, mam nagrane chyba trzy czy cztery odcinki z drugiego epizodu, ale jest genialna, epizodów jest pięć, także ta seria na pewno będzie intensywna na kanale i oto oczywiście wszystko będzie offline'owo nagrywane. Drugą serią taką bardziej z, e, na tą chwilę, jeżeli chodzi o single player, to jest Uncharted na P S cztery. Będzie one przeplatane z Need for Speedem, bo chcę te dwie, oj, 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 chcę te dwie serie. Mm, tu sobie zrobimy fajny myczek, nie zrobimy sobie już myczku, a tu jeszcze chyba wykręcimy. Eee, albo nie wykręcimy. Nie, wykręcimy chyba. Wykręcimy. Eee, także Uncharted będzie na pewno kontynuowane, będzie kontynuowany Need for Speed dwa tysiące piętnaście i te dwie serie też chciałbym zakończyć na kanale. Dobra, wolne. Dodatkowo, trochę mu się wcisłem, no ale trudno. Dodatkowo oczywiście serie, które z moimi ziomalkami online'owo sobie pykamy. Miał być ostatni Rockecik, ale wrzucę jeszcze, bo mam nagrany filmik, bo wrzucili na, w Rocket League nowe mapki, także żeśmy sobie tam troszeczkę przejechali. Także będzie na pewno Rocket League, będzie od czasu do czasu G T A Online, ale G T A także chcę zrobić fabularkę i to też będzie seria, która będzie się pojawiała w miarę regularnie, o ile mi da, to tryb fabularny z G T A pięć, natomiast online'owo w ekipie, jak Bóg da i czas i chęć innych także ziomków, no to będziemy to też nagrywać. Prezentowany tutaj American Truck Simulator, paru moich znajomych ma tą grę, więc na pewno też sobie tam w jakimś konwoiku mniejszym czy większym przejedziemy i zależałoby mi na tym, żeby jednak trochę odcinków z tego American powstało. Oczywiście nie będzie to żaden let's play A A do Z, bo tej gry nie da się w sumie skończyć let's playem. No i nie, pięćdziesiąt pięć, dobrze jedziemy. E, I To będzie po prostu tak luźno wrzucane. Serie, które będą murowane, to na pewno Life is Strange, które będzie kontynuowana, na pewno e, Uncharted jeden, z dwójką sobie może potem troszeczkę przerwy zrobimy i jak skończę jedynkę, już zostało chyba mi naprawdę kilka, no to wrzucimy Need for Speed'a dwa tysiące piętnaście na P S cztery. Chciałbym także wrócić do serii Mad Maxa i Wiedźmina trzy, ale zobaczymy, co na to czas pokaże, ponieważ mam jeszcze gry typu Spintires, które chciałbym ponagrywać, ale to też w ekipie, nie samemu, bo wydaje mi się, że ta gra samemu jest troszeczkę nudna. E, także Spintires na pewno chciałbym, żeby się... No i dostaliśmy już mandat. Nie, aha, nie, spłacono kredyt, ratę zapłaciliśmy. E, także to, to tyle. No i mo, mo, moi drodzy, retro, retro, które, które też to jest jakaś tam część mojej wielkiej pasji. Raz w tygodniu chcę, żeby pojawiało się w weekend, to będzie sobota albo niedziela, żeby pojawiało się retro, czy, czy to z jakiś, no czy ogólnie rzecz biorąc, albo gierki stare, albo jakaś prezentacja konsoli, i tak dalej, i tak dalej, ale chciałbym, żeby to retro na tym moim kanale było przynajmniej raz w tygodniu, także retro będzie, będzie na pewno. Będą pojawiały się nowe, super, będą pojawiały się także oczywiście nowe serie, jak będzie jakaś gra wychodziła, która mnie interesuje, to na pewno się o tym dowiecie, albo let's play, albo krótkie jakieś takie zaprezentowanie gry, czy dema, czy, te, czy coś w ten deseń. No i chciałbym, moi drodzy, takim głównym postanowieniem na kanale to wprowadzić, e, wprowadzić streamy na kanał, a do tego potrzebuję drugi monitor, co prawda mam, ale jest uszkodzony i nie potrafię sobie z tym poradzić, prawdopodobnie ja go nie naprawię, więc będę musiał e, zakupić sobie e, po raz, o, przesadziłem z prędkością. E, tak sobie podciągniemy, niech jedzie na tempomacie, bo mnie już noga boli. Mm, sześćdziesiąt dziewięć, nie, trochę żeśmy przesadzili, bo my tu możemy jechać pięćdziesiąt pięć i on tak jedzie. Tego jeszcze tu wyprzedzimy. Eee, także streamy bym chciał, ale to myślę, że tak do... Hmm, ciężko powiedzieć, może do miesiąca. Zobaczymy. Na pewno chciałbym postreamować. Mój serdeczny ziomek Tuchan. Serdecznie polecam jego kanał, jak ktoś nie zna. Zarąbisty kanał, świetne serie, świetne streamy, świetne gameplaye, no i świetna zabawa wspólna. Także postreamować też bym chciał przynajmniej spróbować, zobaczyć, z czym to się mniej więcej je, no i tak dalej i tak dalej. Zobaczyć, jak to, jak to jest, bo nigdy nie... Oj, paliwa nie mamy. Uuu, lala, czekajcie. Jest tu jakaś stacja?
Cholera, tam była stacja, a ja już nie mam paliwa. Szajs. Moment. Gdzie ja jestem? Jest paliwo, ale... Kurczę, to jest przed moim zjazdem. Tu mieliśmy skręcić. Cholewcia jasna. I co my teraz zrobimy? Momencik. Bo mamy duży problem. To by trzeba było gdzieś nawrócić, ja na dwóch pasach nie nawrócę. Cholera, się zagadałem i bum, cyk, cyk, ale to już jest tutaj. Czekajcie. Tu zjedziemy. Cofniemy się po te paliwo. Czekajcie, bo teraz muszę niestety, ale... Jedź. O którym my mamy być? Czekaj. Czy może nam starczy czasu? Eee, mamy plan być na miejscu o... Przerwa na odpoczynek za... Pozostało sześć godzin czasu. Łe, to my jedziemy, moi drodzy, tutaj. Jedziemy. Tu jest chyba stacja, nie? No. Jest stacja. My mamy tutaj dużo czasu, a... Także chciałbym postreamować. Mam nadzieję, że to, że to jakoś wyjdzie. Dodatkowo no takie serie właśnie z tym naszymi ziomakami to Rocket League, to zdecydowanie Rainbow Six chciałbym rozszerzyć, bo ta gra a już mam mandat, nie, zatrzymał się. Za, zapowiada się ciekawie, ekipa też jest, parę fajnych osób, więc chciałbym w Rainbow Sixa pograć. W, teraz będziemy w weekend testowali betę w Division, też z ziomalami, także też dużo bym chciał postawić na e, multi właśnie z ziomkami moimi, bo, bo to najwięcej frajdy jest. Ja nie mam też tyle czasu, ile bym chciał na nagranie, za zaprezentowanie wszystkiego, więc y, wybieram sobie, w, gram w to, y, co mi największą frajdę przysparza. A nie ukrywam, że jednak gra z kimś w ekipie to jest to, co naprawdę, naprawdę lubię, nie? I tu bym chciał, żeby tak zostało. Dobra, zatrzym się. Eee, no i będziemy teraz tankować. Zamkniemy silnik. Lej do pełna.
Także systematyczność, moi drodzy, to podstawa, żeby była. Na tą chwilę, jeżeli o single, to Life is Strange będzie kontynuowane, będzie kontynuowany Uncharted, będzie kontynuowana fabuła z G T A pięć. To są trzy serie, mm, które, które... On jeszcze jest zmęczony, skubany, ale ja nie mam czasu, ja muszę najpierw oddać mm, towar. To są trzy serie, które... Dobra, jest zatankowane. A, tu nie, tu nie wyjedziemy teraz. Które w singlu będą. No jedź. Tu sobie zakręcimy. Jedziemy. Dobra. I jedziemy już oddać ten. A nas, natomiast, tak jak mówiłem, w ekipie to będą luźno wrzucane, w zależności na co będziemy mieli ochotę zagrać, to będzie to American Truck Simulator, będzie to Rainbow Six, będzie to Rocket, e, będzie to Spin Tires na pewno. No jest parę tych gierek. Ostatnio nawet zakupiłem sobie, byłem wielkim wrogiem C S G O, Counter Strike. E, a spodobało mi się i, i też może coś jak potrenuję, bo na razie nie ma co pokazywać na kanale, to, to coś bym wrzucił z tej, z tej serii. No w każdym bądź razie no, będę działał, będę działał, zobaczymy, z jakim skutkiem to wszystko wyjdzie. No i mam nadzieję, że będziecie ze mną, że będziecie nadal oglądać. Fajnie, że dzięki temu kanałowi poznałem wielu wspaniałych, naprawdę wspaniałych znajomych, kumpli, można już nawet powiedzieć, e, przyjaciół. Mam nadzieję, że będzie to szło jeszcze ku lepszemu. No i tak na pokrzepienie serc to, e, powiem wam, że moim takim spełnieniem tego wszystkiego byłoby się wspólnie spotkać. Jest w planach jakaś organizacja zlotu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie coś, no. A my wjeżdżamy już na plac budowy, jak możecie zauważyć. Będziemy musieli teraz jeszcze wykręcić. Mój już jest śpiący. E, wybierzemy sobie oczywiście trudny manewr, aczkolwiek ja mówię, no to może trochę potrwać. E, strefa załadunku jest tam. Zobaczymy, czy to się coś tu uda wykombinować. To nie powinno być większego problemu. Zobaczymy.
Dobra. Zmienimy sobie jeszcze tylko kamerkę. No nie wiem, czy na tej jechać. Może niekoniecznie. Zróbmy sobie tą. Eee, I teraz tak. Trochę źle stałem właśnie. Odepniemy ją w tą stronę. Musimy ją trochę wykrzywić, żeby wlazła jakoś po naszemu. A potem ją dociągniemy, nie? Na prosto. Tam jeszcze pociągnąć się da? Nie da. Ach, za tył się zapatrzałem i za głęboko ją pojechałem. To nic nam nie da. Musimy teraz inaczej to. No, a zmęczenie mnie bierze jak szlag już. Dobra. Nie ta strona, ludzie. No i teraz. Kręć, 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 synu, kręć. Teraz będzie dobrze. Ej, bo hopka przejedziemy. Wow. Krzywo stoi. Krzywo stoi. Krzywo stoi. Teraz będzie dobrze stała. Tak, i no do tyłu. Jo. Ty, gryfny kalus. Nie tak. Dobra, trochę krzywo, to tam nie musi być jakoś perfekcyjnie równo. Jest, no w miarę to tam jakoś stoi. No, jak na moje umiejętności to odczepiona. Jest git, postęp w osiągnięciu. Doskonale, zobaczcie. Wszystko ładnie. Także no to tyle, moi drodzy. Kanał będzie istniał. Będę chciał go rozwijać. No i bądźcie. To tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.